Nie daj się nabrać i kupuj piwa jak ekspert. To kolejny temat, którym się teraz zajmiemy. A ze mną naprawdę wspaniali goście, wybitni specjaliści, czyli Wojciech Bychawski i Bartek Nosowicz ze sklepu specjalistycznego White Whale, Michał Docent Maranda, czyli jeden z weteranów polskiej sceny blogerskiej, kraftowej, Polskie Minibrowary.pl i Tomasz Kopyra z blogu blog.kopyra.com. Panowie, ja troszeczkę jestem przestraszony tym tematem i tym, że mamy tylko 30 minut, aby poruszyć w zasadzie wydawałoby się prosty temat. Wejść do sklepu specjalistycznego i kupić piwo jak ekspert. Więc zacznijmy może od tego, jacy klienci w ogóle przychodzą do sklepów specjalistycznych. Wojciech, Bartek, to wy tutaj będziecie najbardziej kompetentni, wydaje mi się, do odpowiedzi na tak postawione pytanie.
Tak naprawdę, wiesz, nie ma jednego typu klientów. Przychodzą bardzo różne osoby, każdemu trzeba pomóc. Oczywiście większość to są ludzie zainteresowani piwem. No więc dzielimy z nimi wspólne hobby. Ale tak naprawdę nie ma jednej określonej osoby, która przychodzi do sklepów specjalistycznych. Każdy, myślę, że do nas przychodzi i coś ciekawego dla siebie znajdzie.
Tak. Często to jest tak, że jakby przychodzą ludzie, którzy gdzieś tam już jakby w tym świecie piwa funkcjonują, ale na przykład potrzebują porady gdzieś, jakie są nowości, co aktualnie jest na rynku trendy, a są ludzie, którzy przychodzą jakby, może tak to określę, prosto z marketu i nie wiedzą jakby na temat piwa totalnie nic i potrzebują takiego wprowadzenia jakby od A do Z. Więc no jakby to nie ma jakiejś takiej specjalnie przeważającej grupy, przychodzą ludzie najróżniejsi.
No i oczywiście ci klienci potem mogą się stać stałymi klientami. Jeśli zrobimy dobrą robotę i damy fajne piwa, które zaskoczą, to wtedy taka osoba staje się członkiem piwnej rewolucji i wraca po więcej.
Chętnie wraca.
No i aby takich ludzi było jak najwięcej, no ale żeby też tak się stało, to faktycznie jakąś wiedzę na temat tego, co chcemy wybrać, czego chcemy się napić danego, nie wiem, dnia, wieczoru, czy tam na wyjeździe, no coś musimy o tym piwie wiedzieć. Może zacznijmy od docenta. Docent, jak ty byś doradził właśnie takiej osobie, która chce wybrać piwo? Na co powinna taka osoba zwracać uwagę?
Znaczy wiesz, bardzo mnie to cieszy, jak tutaj chłopaki z White Whale'a powiedzieli, w ogóle cześć wszystkim, bo się nie przywitałem, także witam wszystkich, co nas oglądają. Bardzo mnie to cieszy, że nie tylko do sklepów specjalistycznych przychodzą no, ludzie, którzy siedzą po prostu po uszy w tym świecie piwa i przychodzą z klapkami na oczach, wybierają i wychodzą, tylko również do takich sklepów przychodzą ludzie, którzy chcą po prostu napić się dobrego piwa, szukają porady. Właśnie w takim sklepie jak najbardziej mogą taką poradę uzyskać. Tam sprzedawca nie jest w przypadku zatrudniony, tylko również podziela tą pasję. Więc przede wszystkim pytać sprzedawcy. Jeżeli <laughs> przyszliśmy do sklepu specjalistycznego, jak najbardziej nie ma się co bać, że tutaj nasza wiedza będzie jakaś niepełna, że tutaj się ośmieszymy, że czegoś nie wiemy. Naprawdę sprzedawca wie więcej niż nawet właśnie, <laughs> tak jak ja jako bloger, vloger. Sprzedawca ma aktualne listy, prawda, wysyłkowe, wszystkie te newslettery. On wie już, co na rynku się pojawi za chwilę, więc naprawdę myślę, że sprzedawca jako pierwsze źródło informacji w takim sklepie to jest podstawa.
Mhm. Tomku, a co powiesz na temat parametrów, które są na butelce? Mamy mnogość, oczywiście podstawowym to zawartość alkoholu, bardzo często jest też ekstrakt, chociaż na piwach zagranicznych to bywa różnie, jest hop rate, rodzaj użytych chmieli, no to przecież też, no i oczywiście styl. Nazwa stylu też może nas dobrze pokierować. Ty też jako weteran piwnej rewolucji myślę, że mógłbyś podpowiedzieć kupującym, na co zwracać uwagę.
Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog.kopyra.com. Ja może nie jestem do końca dobrym ekspertem, bo ja za dużo piwa dostaję za darmo, ale powiem jedna rzecz, której nie wymieniłeś, a która jest najważniejszym parametrem każdego piwa koncernowego, kraftowego, regionalnego, to jest data przydatności.
Tomku, Tomku, przepraszam, wejdę ci w słowo, bo troszeczkę przycinasz i bardzo...
Najważniejsze jest kupowanie piwa świeżego. Nawet jeżeli chodzi...
O, halo, halo Tomku, chyba coś mamy problemy z połączeniem internetowym, bo bardzo...
Czy teraz lepiej?
O,
Czy teraz lepiej?
tak, chyba tak.
Lepiej.
Przerwało w momencie, kiedy chyba dobrze usłyszałem, a wydaje mi się, że tak, że faktycznie.
Ja chętnie powtórzę, bo to jest ważne, nie? Najważniejszym parametrem każdego piwa koncernowego, regionalnego, kraftowego jest data przydatności, a właściwie data produkcji, no ale daty produkcji często nie znamy, znamy datę przydatności. I poza wyjątkowymi wypadkami piw które trafiają na rynek jako niewyleżakowane, czyli jakichś tam porterów imperialnych, jakichś risów. Całą resztę powinniśmy pić jak najświeższą. Ostatnio nawet był taki mem na, nie wiem, czy na Jepiwce, czy na Wolnym, czy na Kustoszach, gdzie dziewczynka odrysowywała kota od kota i było napisane, że pierwsza warka danego piwa i druga warka to ten nieudolnie narysowany kot. I ja napisałem, że żaden szanujący się beer geek nie kupuje innej warki piwa niż pierwsza. Oczywiście to jest troszkę przerysowane, to jest żart, ale taka jest prawda. To znaczy najlepiej jest kupować premiery. Dlatego, że to piwo jest, wiemy kiedy to piwo się pojawiło, bo browar ogłasza to na swoim Facebooku. Wiemy, ile minęło czasu od tego ogłoszenia i wtedy wiemy też, możemy też bardzo łatwo ustalić, jakie daty daje dany browar. Jak już to ustalimy, to moim zdaniem kluczowym parametrem przy wyborze jakiegokolwiek piwa jest data przydatności, a w zasadzie data produkcji. Powinniśmy się starać kupować piwo jak najświeższe, nawet jeżeli kupujemy piwo jakieś mocarne z myślą o długim leżakowaniu, to lepiej, żeby ono leżakowało w naszej piwnicy, w naszej lodówce, w naszej szafie, niż na magazynie w sklepie.
Okej, czyli mamy dwie rzeczy. Docent zwraca uwagę na to, że pytajcie sprzedawców. Tomek bardzo słusznie, tak jak i docent, mówi o tym, że kupujmy piwo świeże. I ja tutaj troszeczkę przyczepię się faktycznie tych dat przydatności do spożycia. I tutaj panowie z White Whale'a myślę, że będą mogli swoje 3 grosze do tematu dorzucić, bo wiecie, jasne, my jako osoby, które siedzą w tym biznesie już od pewnego czasu, obserwujemy strony browarów, natomiast gro konsumentów, i to zdecydowanie większa część z nich, raczej nie śledzi, nie ma pojęcia, jakie daty ważności, jaki browar daje i niestety ja bardzo też nad tym ubolewam, że nie ma informacji o datach rozlewu danego piwa, bo to jest świetny, świetny parametr. Natomiast rozumiem też browary, które dają długie terminy przydatności do spożycia swoich piw, bo to browar decyduje o tym, jaka data w tym miejscu się znajdzie, bo oni w cudzysłowie swoją głową za tym świadczą. No ale często te daty są długie, dlatego że bo hurtownia nie weźmie, bo jest krótka data i boją się, że nie sprzedadzą, bo nie wiem, dyskont ma takie, a nie inne wymagania. Panowie, jak to jest z tymi datami? Wojtek i Bartek. Długo takie piwa później są zdatne do spożycia?
To zależy jakby,
Macie takie piwa, które wam właśnie leżą i potem wiecie, klient do was przychodzi, proszę pana, ale ja tutaj to piwo jest kiepskie, a tam, nie wiem, 2-3 tygodnie do terminacji.
To zależy bardzo dużo od tego, jakby czy piwo jest wypuszczane na rynek jako piwo pasteryzowane, tudzież filtrowane, czy nie. W przypadku, kiedy są to piwa niepasteryzowane, to faktycznie ta data zazwyczaj to jest powiedzmy no tam w granicy 3 miesięcy od rozlewu. Jeżeli są to piwa pasteryzowane, zazwyczaj jest to około roku, no chyba że jest to jakieś piwo, które tam ma powyżej 10% alkoholu, no bo jakby w tej sytuacji nie ma takiego obowiązku, żeby na piwie taka data w ogóle się znalazła. Więc tak to wygląda. Natomiast tak ci klienci, którzy przychodzą, zwłaszcza którzy jakby interesują się danym jakby w ogóle piwem, zwracają na to uwagę, zwłaszcza jeżeli są to piwa z krótkim terminem przydatności, to faktycznie zwracają uwagę na to, żeby to piwo było możliwie jak najświeższe.
No i dla nas też jest to <clears throat> mega ważne, żeby oferować klientom świeże piwa, bo po prostu takie piwa będą dobre i wtedy ci klienci do nas wrócą, więc na pewno nikomu nie polecimy 3-miesięcznej IPy, dlatego że wiemy po prostu o tym, że większość piw się po prostu, szczególnie rzemieślniczych, szybko utlenia i te piwa muszą być na bieżąco po prostu przez nas zamawiane, sprzedawane i pite przez naszych klientów. No i też ten rynek piw rzemieślniczych w Polsce to jest taki rynek oparty przecież na nowościach i tak naprawdę klienci też są na to nastawieni, że piją cały czas nowe piwa, które są świeże, a premiery sprzed miesiąca czy dwóch ich już nie interesują.
Ja jeszcze pozwolę sobie wtrącić co do tego, co Tomek powiedział a propos jakby leżakowania piw w domu. Powiem szczerze, jakby nie zawsze się z tym zgodzę, dlatego że część piw, zwłaszcza takich, które jakby ten termin przydatności faktycznie mają dłuższy, to też jakby jako kupujący warto jest sobie ocenić, jeżeli chcemy takie piwo leżakować, czy my faktycznie mamy do tego warunki. Bo postawienie takiego piwa gdzieś w szafce w kuchni, gdzie często coś gotujemy i jest tam gorąco, to jakby totalnie mija się z celem, a myślę, że jednak większość sklepów specjalistycznych raczej jakby znając temat i wiedząc, co się z piwem dzieje, no jakby dba o to, żeby, przynajmniej powinno dbać o to, żeby w takim sklepie panowała w miarę optymalna temperatura, no bo jakby głupio byłoby też sprzedać piwo, które wprawdzie stoi u nas powiedzmy raptem tydzień, ale stoi w 30 kilku stopniach gdzieś, no to jakby...
To takie piwo się do niczego nie nadaje wtedy.
Więc raczej staramy się dbać o to, żeby mimo wszystko na tym magazynie te piwa, jeżeli tam stoją, to żeby one faktycznie stały w miarę optymalnych warunkach.
No tutaj myślę, że krótka, krótka podpowiedź, że jak już zdecydujemy się leżakować piwo, no to trzymajmy je w chłodnym i w ciemnym miejscu, nie w szafce, nie w kuchni, nie w komodzie, tylko faktycznie w odpowiednich warunkach, ale nie o tym, nie o leżakowaniu piwa mieliśmy rozmawiać, więc od razu wracamy na tory naszego kupującego, który wchodzi. Okej, naprawdę jest o wiele łatwiej, kiedy trafi do was, chłopaki, do White Whale'a, bo jesteście specjalistami, wiecie jak doradzić, wiecie jak przechowywać piwo w sklepie, natomiast coraz więcej piw kraftowych pojawia się w marketach, w dyskontach, w żabkach, na stacjach benzynowych. No i tutaj klient może mieć problem, no bo pani w żabce czy pani na stacji benzynowej, strzelam, że w większości, pewnie są wyjątki, nie doradzi, nie podpowie, co wybrać. Docent, jak ty byś podpowiedział osobie, która wybiera się do sklepu bez obsługi, która się zna na temacie, jak poza tym, o czym już mówiliśmy, jak powinna wybrać dla siebie piwo?
No oczywiście przede wszystkim lodówka, czyli jeżeli udaje się do dyskontu albo właśnie do jakiegoś sklepu większego, no to zdecydowanie większe prawdopodobieństwo dobrej jakości piwa będzie wtedy, kiedy weźmie to piwo przechowywane w lodówce. Wiadomo, że nieliczne sklepy mają lodówki i trzymają piwa w lodówkach. Właśnie chociażby Żabka ma takie lodówki, ale <laughs> różnie tam bywa właśnie z tymi piwami i często też tam się zaopatruje i bywa tak, że po prostu nie są uzupełniane te lodówki, bo piwa są wybierane na bieżąco i obsługa nie dostawia tych piw z magazynu do lodówki. Więc lodówka to jest w ogóle podstawa. No a potem cóż, no trzeba zobaczyć, prawda, co jest na półce, jakie style lubimy, no bo też nie wyobrażam sobie, żeby ktoś, kto chce eksperymentować, no co, poszedł do Żabki i wziął 5 pierwszych lepszych piw z półki, no też tak można, oczywiście, jak najbardziej. No ale też jakąś tam wiedzę trzeba posiadać. Ja myślę, że teraz ta sytuacja z tymi sklepami sieciowymi nie jest taka zła jak wcześniej. Spora dostępność jest fajnych piw w fajnych cenach. No ja tutaj nie będę unikał reklamy i jednak do tej Żabki po to Grodziskie, w sensie browar Grodzisk, chodzę, no bo jest pod domem. Oczywiście do sklepów specjalistycznych też chodzę, no ale jak jest pod domem i mam browar Grodzisk White IPA, dlaczego nie skorzystać?
Mhm. Tomku, a jak to wygląda z twojej perspektywy? Bo no, ja cały czas będę pił troszeczkę...
Tutaj ja powiem taką rzecz.
Coś mi znowu rwie. Słucham?
Nie, nie, jest okej.
Jest okej wszystko, jest okej.
Nie usłyszałem pytania. Ale ja nie usłyszałem pytania.
<laughs> Co ty byś od siebie dorzucił właśnie klientowi, który wchodzi do no wiesz, market, Żabka, nie ma specjalistycznej obsługi, stacja benzynowa, tam jest coraz większy wybór kraftu i tego chyba już nie unikniemy.
O markety?
I tego kraftu
Znaczy ja nie sądzę, że powinniśmy unikać, bo to generalnie ma dużo plusów. No bo jeżeli chcemy, żeby to się rozwijało, żeby było właśnie dostępne chociażby w takiej webie, notabene byłem w Polomarkecie, 3 butelki Aja Pale Ale i nic więcej z Pinty nie było, gdzie u mnie w Polomarkecie jest przynajmniej z 5, także widać, że się sprzedaje. Wydaje mi się, że znowu, żeby trafić świeże, to bardzo często dobrym wyborem są te sieci, które decydują się na takie tak zwane in-outy, czyli piwo wchodzi i wychodzi, niż sieci, które mają stałą ofertę, stałą, szeroką ofertę. No bo generalnie fajnie, jak taki Auchan ma stałą ofertę bardzo szeroką, ale moim zdaniem trafienie tam na stare piwo jest bardzo prawdopodobne. Natomiast w takim Lidlu, w którym to wszystko cały czas rotuje i tak naprawdę piwa wchodzą, wychodzą, tam trafienie na piwo, które by leżakowało tam pół roku na półce, jest praktycznie niemożliwe. To jest duży, duży plus. Ja myślę, że zawsze bezpiecznie jest brać piwa ciemne i mocne, czyli portery bałtyckie. Nawet jeżeli one są stare, utlenione, to nic nam się z tym piwem nie stanie. Nie? Także to jeżeli kupujemy w takim miejscu, gdzie widzimy, że nie jest za fajnie, te butelki są zakurzone i tak dalej, no to porter bałtycki, nawet jak tam stoi rok, to i tak będzie dobry. Wydaje mi się, że ciekawym tematem jest kwestia, tutaj jakby pytanie do Was, jak podchodzicie do nowych browarów, bo ja powiem szczerze, że ze swojego punktu widzenia jako blogera podchodzę sceptycznie o tyle, żeby nie zrobić komuś krzywdy, znaczy nie jakiemuś młodemu browarowi. Nie kupuję takich piw, dopóki nie usłyszę dobrych opinii o danym piwie. No bo jeżeli wezmę, nagram, powiem, że no kaszana, no to wydaje mi się, że mogę im więcej krzywdy zrobić niż pożytku. Ciekawy jestem, jak sklep do tego podchodzi, czy docent, czy ty, Michael.
to zacznę szybko od siebie, pełna zgoda. Znaczy ja lubię testować nowości, z tym, że jak to jest zupełnie nowy, młody browar i faktycznie jest piwo skaszanione, to wolę napisać do nich i zwrócić im uwagę, no bo nie wiem, z czego te błędy mogą wynikać. Chyba że ktoś prosi o opinię, no to wtedy się nie szczypię nie szczypie z tematem, więc pełna zgoda. Jak tam chłopaki z White Whale'a, jak właśnie wy podchodzicie jako specjaliści i osoby, które stawiają te piwa na półce do nowych browarów?
To my podchodzimy w taki sposób, że jeśli mamy do czynienia z nowością jakiegoś znanego browaru, który jest sprawdzony, to oczywiście wiemy, że to będzie prawdopodobnie sprawdzone piwo i trzeba je mieć, żeby móc zaoferować klientom i że tutaj klienci na pewno będą z tego zadowoleni. Jeśli chodzi o browary całkowicie nowe, które wypuszczają swoje pierwsze warki, to praktycznie problem rozwiązuje się, kiedy handlowiec lub często nawet właściciel przychodzi z po prostu butelką czy dwiema i mamy po prostu okazję spróbować tego piwa i od razu wiemy, czy to jest produkt, który potem warto reklamować, sprzedawać i polecać swoim klientom, czy nie.
Tak, no i akurat jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że bardzo często właśnie nowe browary, które dopiero chcą wejść na rynek, po prostu do nas przychodzą, przynoszą butelkę czy dwie i mówią: słuchajcie chłopaki, spróbujcie, jeśli uznacie, że jest to godne, to polecamy się waszej pamięci. I najczęściej po prostu w ten sposób się to odbywa.
No i to jest normalne, że z częścią wtedy się nawiązuje współpraca, czasami nawet stała, a z częścią nie i wtedy czekamy na kolejne wypusty. Raczej się nie zamykamy na nikogo.
Zdarza się też tak, że nawet klienci sami sugerują, że na przykład o, a macie panowie taki a taki browar, no akurat nie mamy, no to my wtedy sprawdzamy jakby co możemy, co jesteśmy w stanie dostać i też po prostu gdzieś tam ściągamy próbki tak potrzeby sprawdzenia, no a dalej to już tak samo jak każdy.
Jako były badylarz potwierdzam, to jest fajna praktyka od browarów mówiąca, że jak chcecie wejść na daną scenę, na daną półkę sklepową, to poczęstujcie piwem, sprawdźmy jak jest, aczkolwiek nie wszyscy tak robią, ale docent. Co ty sądzisz o właśnie piwach z nowych, młodych browarów?
Tak, ale tutaj zobaczcie, mówimy o butelce, prawda? Czyli od razu wycinamy browary, które są dostępne tylko i wyłącznie w lokalach, w pytajnerze.
Słuszna uwaga, słuszna uwaga.
Więc to już jest raz, że jest <laughs> trochę takich browarów, które będą tylko i wyłącznie dostępne w lokalu. Ale wróćmy do tego, co w sklepie. Więc ja myślę, że tutaj w przypadku kontraktowców nie ma kłopotu. W sensie oni są w stanie zaoferować od razu piwo, które trzyma ten poziom, który podejrzewam będą <laughs> jakoś tam minimalnie utrzymywać przez kolejne miesiące. Natomiast w przypadku browarów stacjonarnych to jest bardzo dobra rzecz, że to poruszyłeś, bo to trzeba uświadomić ludziom. Ja daję 3 miesiące rozbiegówki dla stacjonarnych. Oni muszą poznać sprzęt, oni muszą się nauczyć tego wszystkiego, tej całej pracy na tym sprzęcie. Z mojego doświadczenia wynika, że te 3 miesiące to jest, no miesiąc to jest minimum, 3 miesiące to jest okej.
Więc to jest problem właśnie z browarami stacjonarnymi, że zanim oni wystartują i dojdą do tego optymalnego pułapu, no to może minąć sporo miesięcy i ta opinia na rynku w tym czasie już może zostać jakoś tam ugruntowana niekoniecznie na korzyść. Więc rzeczywiście ciężki kawałek chleba i warto mieć z tyłu głowy, żeby dać im ten czas wymagany do uzyskania formy.
Mhm. I tym sposobem powoli płyniemy do brzegu, ale jeszcze mamy chwilę. Ja teraz tak króciutko podsumuję to, co udało nam się ustalić do tej pory. Jeżeli coś przegapiłem, to proszę uzupełnijcie mnie panowie. Czyli tak, po pierwsze kupujemy piwa, które są dobrze przechowywane w warunkach najlepiej chłodniczych. Kupujemy piwa świeże, zwracamy uwagę na to, czy, no, z wyjątkiem oczywiście piw mocnych, ciemnych, które mogą być długo leżakowane. Zwracamy uwagę na to, kiedy piwo zostało rozlane. Dobrze jest kupować nowości, czyli obserwować strony browarów, co wypuszczają, w jakim momencie i kiedy to się dzieje, bo wtedy mamy pewność, że trafiamy na piwo świeże. Co jeszcze? Coś przegapiłem, panowie, z naszych ustaleń? Coś mi jeszcze jednego świta?
Zapytaj sprzedawcę.
Zapytaj sprzedawcę, tak jest. O, to jest bardzo ważna podpowiedź. Zapytaj sprzedawcę. Jestem ciekaw, jakby się zachowała pani w Żabce albo pani w Lidlu, która gdzieś tam obsługuje, wiecie, uzupełnia marchewki i ziemniaki, podchodzisz, przepraszam, a które by mi pani piwo poleciła.
Nie ma się co bać. Nie ma się co bać.
Jestem ciekaw, czy ktoś by się z nas miło zaskoczył, ale to taka dygresja. Więc chyba te rzeczy są bardzo ważne w przypadku wyboru piwa. Oczywiście też kierujcie się tym, na co macie ochotę, bo to jest ważne, ale czy coś jeszcze powinniśmy do tego zestawu dorzucić? Tomek.
Znaczy wydaje mi się, że generalnie rzecz biorąc, biorąc pod uwagę te rzeczy, o których mówiliśmy, czyli przechowywanie, świeżość, doradzenie, to warto korzystać po prostu ze sklepów specjalistycznych. Te sklepy typu markety, convenience store, jak Żabka, stacje benzynowe, traktować jako powiedzmy awaryjne źródło zaopatrzenia, a nie podstawowe. To jest z jednej strony dla naszego własnego dobra jako konsumentów, jakby partykularnego w tym danym momencie, ale szeroko rozumianego dobra w sensie wspierania kanałów, które zapewnią nam piwo powiedzmy za 2 lata, jak zmieni się polityka czy sieci handlowych, czy stacji benzynowych, gdzie na przykład ktoś stwierdzi, że jednak wystarczą mi już piwa kraftowe z kompanii piwowarskiej i żadnych innych nie potrzebuje, to myślę, że dla własnego wąsko rozumianego interesu i szeroko rozumianego powinniśmy wspierać sklepy specjalistyczne.
Okej. Docent?
No tak, oczywiście przesłanie jest bardzo szlachetne, wspierajmy sklepy specjalistyczne, natomiast no, ta dywersyfikacja jest rzeczą naturalną, więc potrzebując piwa, które jest przede wszystkim nowością, rzeczą rzadką, idziemy do swojego specjalistyka, oczywiście zaopatrujemy się, natomiast też nie unikajmy rzeczy, które są właśnie blisko domu albo też są kwestie finansowe, więc ludzie też kupują w dyskontach te piwa, no nie ma ich co stygmatyzować. Także myślę, że dywersyfikacja i chodźmy tam <laughs> wszędzie po kolei. No.
Śpieszmy się odwiedzać sklepy specjalistyczne, bo niektóre tak szybko odchodzą. Wojtek, Bartek?
Wiecie, my oczywiście też zachęcamy do odwiedzania dobrych sklepów specjalistycznych, bo ludzie, którzy tam pracują, często właśnie robią dobrą robotę przez zamawianie dobrych rzeczy, dbają o to, żeby te piwa były świeże i żebyście po prostu dostali dobre piwo, które zasłuży na jakąś dobrą ocenę, a nie wyląduje po prostu w zlewie. I
Ja myślę też, że nawet jeśli już jakby nie ma innej opcji i wybieracie się gdzieś tam do Żabki, do Lidla czy gdziekolwiek, obsługa nie musi się znać na tym piwie, ale przynajmniej powinna wiedzieć, czy to jest jakby piwo, które przyjechało do sklepu jakby w dostawie wczorajszej, czy może 3 tygodnie temu. I jak zapytacie, czy jest to piwo nowe, to myślę, że powinni wam powiedzieć, więc wtedy macie przynajmniej gwarancję, że jakby no jest to piwo w miarę świeże, jakie by ono nie było.
Ja jeszcze na sam koniec dorzucę od siebie, że w przypadku gustów, guścików warto się posługiwać takimi aplikacjami jak Untappd albo Polski Craft, zerknąć sobie właśnie na ostatnie opinie o danej warce piwa, bo one często bywają faktycznie zbieżne ze sobą. Ja wiem, różnie bywa, ale często, często tak i też można dużo, dużo ciekawych wniosków wysnuć na temat tego, czy dane piwo warto zakupić, czy też nie. Ja z tych dwóch aplikacji, znaczy ja głównie z Untappda korzystam i to mi się sprawdza, więc myślę, że też to będzie jakaś wskazówka.
A ja mam pytanie do White Whale'ów. Słuchajcie, ile procent
Ostatnia minuta, panowie, ostatnia minuta, bo czas nas goni.
waszej sprzedaży to są nowości?
jaki procent sprzedaży to nowości?
Ja stawiam, że mały.
Jeśli chodzi tylko o rynek piwa, to myślę, że połowa, bo mamy też inne alkohole. Ale jeśli chodzi o piwa, to
Jeśli chodzi o piwo,
A samo piwo?
nowości są najważniejsze.
U was najważniejsze.
No. Znaczy, po prostu najlepiej się sprzedają.
Nowości.
Zawsze jak wychodzą nowości, to wychodzą w dużych ilościach. Nawet jeśli dane piwo wraca potem jeszcze jako, nie wiem, druga, trzecia warka, czy nawet jeszcze sama partia powtórzona, to już nie wychodzi tak dobrze jak ten pierwszy strzał zawsze.
To już nie jest to.
Czyli to, co mówił Tomek Kopyra. Dobrze, panowie, myślę, że zebraliśmy przyjemne kompendium dla naszych słuchaczy i dla tych, którzy będą oglądali, mam nadzieję, powtórkę z naszego panelu. Bardzo Wam dziękuję za tę rozmowę, za wszystkie cenne rady, które naszym oglądającym przekazaliście i brniemy do końca. Za chwilę, szanowni państwo, głos prowadzącego oddam mojemu bardzo dobremu koledze Przemkowi Iwankowi, który w bardzo doborowym gronie, zresztą także Tomka i Michała tutaj i nie tylko, poprowadzi pierwszą degustację dzisiejszego dnia, a więc już za kilka minut widzimy się z Wami ponownie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dzięki wielkie.
Na razie.